Król Karol zirytował się spóźnieniem ksiecia i Kate na koronację. Król Karol trzeci czekal na ten dzień od czterech roku życia, gdy po śmierci dziadka, Jerzego szóstego został następca tronu. A w wieku dziesięciu lat, ksieciem Walii. Niestety, nie wszystko poszło zgodnie z pieczołowicie opracowanym planem. Specjalista od czytania z ruchu warg ujawnil w rozmowie z brytyjska prasa, jak gorzkie słowa wypowiedział czekajac na spóźnionego ksiecia Walii i jego żony. Księżnej Kate podobno padła gorzka refleksja, jestem wkurzony, bo muszę tu siedzieć i czuję się stary. Król Karol trzeci zgodnie z protokolem miał wkroczyć do opactwa westminsterskiego jako ostatni. Gdy wszyscy niżsi ranga krewni zajmają swoje miejsce i wstana, by oddać mu hołd jako głowie monarchii i kościoła anglikańskiego. Przed nim mieli do opactwa przybyć księża i księżna Walii w ceremonialnych szatach i tak się ostatecznie stało. Jednak dopiero teraz wychodzi na jaw, jakimi nerwami było to okupione. Do tej pory mało kto zdawał sobie sprawę z tego, że księża William i księżna Kate mają problem z punktualnością. Zwłaszcza że według porzekadła, jest ona grzecznością królów, jak można wnioskować, również przyszłych. Z drugiej jednak strony rodzicom małych dzieci bywa trudno wyrobić się ze wszystkim na czas. Król Karol trzeci nie miał jednak głowy do wyszukiwania usprawiedliwień, zwłaszcza w tak ważnym dniu. Specjaliści od czytania z ruchu warg ujawnili, co mamrotal pod nosem, gdy spóźnieni syn i synowa dotarli na miejsce, zmuszając go do czekania w karecie na ich przybycie. Sytuacja miała wyglądać zupełnie inaczej. Król miał przybyć na miejsce po tym, gdy księża i księżna Walii wraz z dziećmi zajma wyznaczone im miejsca. Tymczasem musiał czekać w powozie, aż w pośpiechu dotrze do swoich law. Eksperci od czytania z ruchu warg rozmijają się, jeśli chodzi o treść wypowiedzi Karola i ale esa zgodni co do tego, że w każdej wersji brzmi gorzko. Jak twierdzi Jacki Press. Martwię się o czas, mam na myśli, że tym razem był dłuższy, no cóż, mam na myśli spójrz. Ja wiem. Specjalista, na którego powołuje się Sky News, twierdzi, że słowa te brzmiały. Nigdy nie możemy być na czas. Tak, jestem to jest minus. Zawsze jest coś. Najgorzej brzmi wersja podana przez jedna z tiktokerek. To wyjątkowo niewyobrażalne, że zajmuje tyle czasu. Jestem wkurzony, bo muszę tu siedzieć i czuję się stary. Cudzysłów. Jest też najtrudniejsza do przyjęcia, bo ostatecznie dzień koronacji nie jest najlepszym momentem, by poczuć się staro, a w każdym razie poddani zapewne woleliby, żeby tak nie było.